Siemano, siemano, siemano. E, dzisiejszego GunwoVloga zawdzięczamy temu, że się tak chujowo czułem w pracy, że się musiałem z niej zwolnić. A ja nie zwykłem się zwalniać z pracy podczas chujowego, gdy mam chujowe samopoczucie, no ale dobra. E, premiera kolejnego Kleksa przypada na dwudziestego września, dwudziestego września, więc do, do tej pory powinienem się wyrobić. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym się lepiej poczuł. E, może uda mi się szybciej go zrobić, może nie, nie wszyscy mi dosłali e, ścieżkę dźwiękową, natomiast tak, e, znaczy dialogi. Natomiast tak, e, dzięki serdeczne za o, e, odzew, miłe komentarze odnośnie ostatniego Utera, ja jestem z niego dumny. Dratwa Cwelu, jeszcze go nie obejrzałeś, czas to nadrobić. No i co? No i klepiemy dalej, jedziemy dalej. E, mam pomysł na nową kreskówkę, premiera listopad, grudzień dopiero, bo na razie projekt nabiera kolorytów. No i zobaczymy, tylko że już będzie po angielsku. Od razu będzie dubbing angielski. A nuż się coś uda. No jeśli by się coś udało z tamtym rynkiem, jeśli ktoś zechce dorzucić Patronite'a i tak dalej, bo na razie wiem, że to nie jest możliwe, ale jeśli się uda z dubbingiem angielskim coś w- zrobić i, i będę w stanie cokolwiek na tym zarobić w następnym roku, to rezygnuję z jednego, dwóch dni pracy i klepię kreskówki i tyle. No, no trzymajcie więc kciuki podwójnie, bo z obecnych projektów i tak nie zrezygnuję, bo to jest dobre pole treningowe, poza tym lubię je. Nie wyobrażam sobie, że miałbym kiedykolwiek porzucić Utera czy Kleksa, nawet jeśli nowy projekt wyjdzie. Wiem, że to tak troszkę tak snuje wizje takie hura optymistyczne, ale jeśli chodzi o nowy projekt, jestem dobrej, dobrej myśli i wierzę w niego. No, ciężko coś zaczynać bez wiary, tak? Jeszcze raz dzięki serdeczne i standardowo życzę Wam udanego życia. Nie tylko dnia, ale udanego życia. Hej, trzymajcie się.